Pragnę obdarzać Cię, Ojcze, przywiązaniem, oddaniem, posłuszeństwem. Mobilizuj swoją gorliwość. Pamiętaj o mnie zawsze. Przepraszam za rozproszenia, za zatrzymywanie się na tym, co zewnętrzne. Patrz na wszystko przeze mnie, moimi oczyma. To trudne. To jest możliwe, ale trzeba chcieć. Ciężko być człowiekiem, mój ojcze. Ale musisz nim być do końca dni, jakie ci dałem. Jak pomagać ludziom? Modlić się za nich. Wielką łaską obdarzasz mnie, Ojcze. Przecież nie zasłużyłam na nią. Spełniam Twoje pragnienie. Chciałaś tego. Ja myślałam, że będzie to wielkie przeżycie, a Ty mówisz tak zwyczajnie. Wielkie rzeczy dzieją się w ciszy i spokoju. To naprawdę Twoje słowa, Ojcze? Tak, dziecko. Co robić, aby słyszeć Twój głos wyraźniej, aby nie było pomyłek? Skupić się, oddać mi wszystko i siebie. Mogłabym tak tkwić przy Tobie, Ojcze, cały dzień, ale muszę wykonywać różne czynności. W sercu możesz być zawsze przy mnie i ze mną rozmawiać. Z Ewangelii według świętego Jana. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna.